Cześć! Możliwości nagrywania filmów niestety są nieco ograniczone z wiadomych przyczyn, dlatego postanowiłem dziś przygotować krótką listę książek, które moim zdaniem warto przeczytać. Zapraszam.
Waking up at noon, wasting time is all I do. But now when I'm with you, so much time, nothing to do. I'm dropping.
Kwarantanna to idealny czas, aby nadrobić czytelnicze zaległości. Przygotowałem sześć książek o różnej tematyce, które chciałbym dziś omówić. Pozycja pierwsza jest to autobiografia Marka Niedźwieckiego pod tytułem Nie wierzę w życie pozaradiowe. Uważam, że każdy powinien znać historię osoby, która miała tak wielki wpływ na kształtowanie się polskiego radia. Książka liczy sto sześćdziesiąt stron, dlatego w zasadzie możemy przeczytać ją jednym tchem. W środku czeka na nas bardzo dużo y, prywatnych zdjęć z życia autora oraz ciekawe playlisty, które możemy wykorzystać w przyszłości. Jeśli interesujesz się muzyką i chciałbyś poznać nieco więcej szczegółów z życia jednego z najlepszych radiowców w kraju, ta książka jest dla Ciebie. Pozycja numer dwa. Nie mamy pojęcia. Przewodnik po nieznanym wszechświecie. Autorstwa George'a Hama i Daniela Whitesona. Jest to popularnonaukowa, prawie czterystostronnicowa książka, która za zadanie ma uświadomić nam, jak bardzo mało wiemy o wszechświecie. W książce w humorystyczny sposób przedstawione są zagadnienia z fizyki kwantowej, fizyki oraz biologii. Dlatego jeśli interesuje nas nauka i jesteśmy ciekawi, co dzieje się we wszechświecie, warto zajrzeć do tej książki, mimo że nie należy ona do najcieńszych. Pozycja numer trzy. Powieść realistyczna Dmitrija Głuchowskiego pod tytułem Tekst. Przeczytawszy całą trylogię książek Metro, miałem lekki niedosyt stylu, którym posługuje się Dmitrij Głuchowski, dlatego sięgnąłem po jego kolejną książkę i nie zawiodłem się. Mam nadzieję, że część blerbu, który właśnie przeczytam, zachęci Cię do sięgnięcia po ten tytuł. Odebrałeś mi przyszłość, ja zabiorę Ci twoją. Smartfon stał się kopią zapasową twojej duszy, backupem życia. Smartfon to ty. Ktoś, kto zdobędzie twój telefon, może łatwo stać się tobą. Twoi najbliżsi i znajomi nawet nie zauważą niczego podejrzanego. A kiedy w końcu się spostrzegą, będzie już za późno. Dla nich i dla ciebie. Kolejna pozycja pod tytułem Na oceanie nie ma ciszy. Jest to historia Aleksandra Doby, osoby, która na emeryturze postanowiła przepłynąć Atlantyk kajakiem. Jeśli uwielbiasz podróże, ale brakuje ci impulsu, aby zrealizować swój plan, zajrzyj do tej książki, a mam nadzieję, że przekonasz się, że możesz wszystko. Pozycja numer pięć, czyli Hel trzy Jarosława Grzędowicza.
Jest to obowiązkowa pozycja dla każdego fana science fiction. Hel trzy jest to izotop, który może zrewolucjonizować przemysł energetyczny. Znajduje się on na Księżycu. Problem polega na tym, w jaki sposób go wydobyć i przetransportować na Ziemię. Krótka zajawka. Rok dwa tysiące pięćdziesiąty ósmy. Zdehumanizowany świat, gdzie omnifony zastąpiły więzi społeczne. Filmiki z meganetu wyparły media i kulturę, a evenciarze stali się bogami informacji. Świat, gdzie koncerny i rządy podzieliły się władzą w hodowaniu miliardów bezrefleksyjnych konsumentów, staje na krawędzi konfliktu. Ostatnia pozycja, czyli książka, którą właśnie kończę czytać, jest to poradnik Bloger i Social Media Jasona Hunta. Jest to biblia blogerów, która zawiera niezbędne informacje oraz triki, jak funkcjonować w internecie. Jeśli chciałbyś, ale nie wiesz jak stworzyć swoją markę w sieci, ta książka będzie właśnie dla Ciebie. Polecam też inne tytuły tego autora, na pewno będziesz zadowolony. To już jest koniec moich propozycji. Mam nadzieję, że znajdziesz jakiś tytuł, który Cię zaciekawi. Następną książkę, którą chciałbym przeczytać, jest Webshows – Sekrety wideo w internecie Krzysztofa Gonciarza. Jeśli spodobał Ci się ten filmik, to zostaw łapkę w górę i napiszcie w komentarzu, czy przeczytaliście którąś ze wspomnianych książek. Na razie pamiętajcie, żeby zostać w domu.